siedemnastego maja Akademicki Klub Turystyczny Watra zorganizował międzywydziałowe regaty na Kłodnicy o Puchar Prezesa Akademickiego Klubu Turystycznego Watra. Impreza odbyła się w ramach Igrów Studenckich już po raz drugi. Na ponad stumetrowym odcinku rzeki pod prąd ścigały się dwuosobowe załogi złożone ze studentów poszczególnych wydziałów Politechniki Śląskiej. Wszyscy uczestnicy byli ubrani w odzież ochronną i maski przeciwgazowe. Nad bezpieczeństwem czuwał WOPR. Skłonność studentów do ryzyka, przygody, nowatorskich i oryginalnych pomysłów ujawniła się i tym razem. Kajakarze znudzeni utartymi szlakami wodnymi udowodnili, że pływać można wszędzie, niezależnie od klasy, czystości wody i jej gęstości. Kłodnica jest wyjątkowym ciekiem wodnym i to właśnie zainspirowało do zorganizowania na niej regat. Aktowcy mają zamiar kontynuować zwyczaj corocznych regat, których popularność znacznie wzrosła od ubiegłego roku. Kłodnica nie musi być całkiem bezużytecznym ściekiem i może to skłoni odpowiednie służby do pomyślenia nad jej oczyszczeniem.
Na pierwszym miejscu Łukasz Napierała i Krzysztof Mrozowski z Wydziału Budownictwa. Czasem trzydzieści osiem.
Czy trudno było wygrać dzisiaj?
E, dość trudno, ponieważ było gorąco w tych ochraniaczach takich, w tych to były O P jeden. Już pod koniec kolega płynął z przodu, nachlapał mnie do buzi tej wody, a właściwie czujemy się tak, jakbyśmy przepłynęli sto metrów Kłodnicą w zasadzie, czyli nic specjalnego.
I w sumie na początku się wydawaliśmy, że nie, nie będziemy mieli takiego dobrego czasu, jak się potem okazało.
Jedyna dziewczyna w tym gronie, jak długo trzeba trenować, żeby dorównać mężczyznom?
Nigdy nie starałam się dorównać mężczyznom. Z Mirkiem pływam od, od prawie roku i uważam, że to w większości jego zasługa. Pływa nam się razem bardzo fajnie zresztą.
Mam troszeczkę większe doświadczenie, pływam troszeczkę więcej lat, a tak jak Agata wcześniej wspomniała, zgrywamy się na kajakach już od prawie roku, od ubiegłego lata, od spływu na Brdzie. W międzyczasie byliśmy jeszcze na Słupi, w tym roku wiosną na Raduni i na Łebie i pływa nam się dobrze.
Powiedzmy sobie szczerze, Mirek to jest klubowy weteran, prawda?
No,
już nie jedną rzekę przepłynął, nie jedną rzekę oglądał.
Jeśli chodzi o kajak rzekę.
Nie tylko w Polsce.
Nie tylko w Polsce oczywiście. Także chyba największe doświadczenie z nas wszystkich.
no,
Dlatego miał taki dobry czas. Agata tam po prostu robiła dobre wrażenie, a Mirek wiosłował. Za trzech.
Nie, ja grzecznie słucham jego poleceń.
Aha.
O, i tak powinno być.
A powiedzcie teraz coś o waszym klubie, bo to dzięki niemu chyba te dzisiejsze zawody się w ogóle odbyły.
E, istniejemy od przeszło czterdziestu lat. E, w ubiegłym roku, w grudniu, obchodziliśmy hucznie czterdziestolecie w Zawoi. E, zajmujemy się szeroko rozumianą turystyką kwalifikowaną, w tym właśnie między innymi kajakami. E, mamy różne ciekawe pomysły. Jeden z nich e, dzisiaj żeśmy realizowali. E, rzecz jasna, nie pływamy tylko kajakami. E, również sporo chodzimy po górach. Uprawiamy tak zwaną turystykę kwalifikowaną, bacujemy.
Zorganizujemy kurs turystyki wszechstronnej, na którym podczas wykładów, trwa to jeden semestr, w środę odbywają się wykłady prowadzone przez różnego rodzaju specjalistów od spinaczki, od jaskiń, od turystyki narciarskiej, od nurkowania, no kajaki, tego typu rzeczy i w weekendy później są wyjazdy też prowadzone przez tych specjalistów. Trwa to cały, trwa to semestr. No jest to okazja do poznania każdego z tych rodzajów turystyki.
Znaczy to w lato jest planowana wyprawa w tej chwili na Syberię, w Góry Czerskiego i to jest dosyć, od, jest teren Jakucji i to mają być góry takie dosyć dzikie, że w zasadzie będzie oddalone do jakiegoś ośrodka cywilizacji jakieś tysiąc kilometrów, czy nawet może dalej. Więc to będzie na takiej zasadzie, że jakbyśmy się wspinali w Tatrach, a najbliższy lekarz albo ktoś tam z, z, znajdował się w Barcelonie czy tam w Madrycie, więc Będziemy w zasadzie zdani tylko na siebie, to będzie grupa taka dosyć mieszana, bo dwie, dwie, dwie kobiety jadą, siedem osób w sumie jedzie, kilka od nas z klubu i z Warszawy też.
W Szwecji.
Akademicki Klub Turystyczny Watra istnieje od czterdziestu lat. Pierwszym impulsem do zorganizowania klubu były złazy babiogórskie w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym i pięćdziesiątym dziewiątym roku. Prawie równolegle na antenie radiowęzła na Łużyckiej pojawiła się audycja turystyczna. Pierwsi organizatorzy klubu wyznają, że nie przypuszczali wtedy, że klub będzie się tak prężnie rozwijał i że kolejne roczniki studentów przejmą pałeczkę. Turystyczna sztafeta pokoleń na Politechnice Gliwickiej trwa.